Druga Księga Królewska, rozdział siedemnasty, część pierwsza.
W dwudziestym roku panowania Achaza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem w Samarii Ozeasz, syn Eli, a panował dziewięć lat.
Imię Ozeasz znaczy Jahwe jest zbawieniem. Imię ładne, ale nie odzwierciedlało postępowania tego króla.
Czynił on to, co złe w oczach Pana, jednakże nie tak, jak królowie izraelscy, którzy byli przed nim.
Wszyscy królowie izraelscy od Jeroboama pierwszego podtrzymywali kult państwowy, który był przeciwny temu, co nakazał Bóg przez Mojżesza.
Przeciwko niemu nadciągnął Salmanasar, król asyryjski, i Ozeasz został jego lennikiem i płacił mu daninę.
Państwo izraelskie było już tak naprawdę zależne od mocarstwa asyryjskiego, było zmuszone do płacenia mu daniny.
Gdy jednak król asyryjski wykrył spisek Ozeasza, polegający na tym, że wysłał on posłów do króla egipskiego So i przestał płacić rokrocznie daninę królowi asyryjskiemu, kazał go król asyryjski pojmać i wtrącił go w kajdanach do więzienia.
Ozeasz próbował zerwać tą zależność od Asyrii, próbował oprzeć się na Egipcie, ale król asyryjski spostrzegł się i uwięził go.
Po czym król asyryjski najechał cały kraj, ruszył na Samarię i oblegał ją przez trzy lata. W dziewiątym roku panowania Ozeasza król asyryjski zdobył Samarię, uprowadził Izraela do Asyrii i osadził ich tam w Halach i nad Chaborem, rzeką Gozanu i w miastach medyjskich.
Samaria broniła się długo, trzy lata, ale w końcu została zdobyta i Asyryjczycy wysiedlili całą ludność Izraela w głąb swojego państwa, na pewno dlatego, aby nie była już w stanie stawiać oporu, żeby Żydzi pomieszali się z innymi plemionami i przestali być jednością.
A stało się tak, ponieważ synowie izraelscy grzeszyli przeciwko Panu, Bogu swemu, który ich wyprowadził z ziemi egipskiej, spod władzy faraona egipskiego, a czcili obcych bogów, a postępowali według zwyczajów tych narodów, które Pan wypędził sprzed oblicza synów izraelskich oraz tych, jakie wprowadzili królowie izraelscy.
Przyczyną, dla której Bóg tak obszedł się ze swoim ludem, było to, że trwał on w gruncie rzeczy w pogaństwie i we własnych wymysłach oddawał cześć Bogu formalnie, ale nie tak, jak Bóg sobie tego życzył.
Wymyślili też synowie izraelscy rzeczy niewłaściwe o Panu, Bogu swoim, pobudowali sobie świątynki na wzgórzach we wszystkich swoich miejscowościach, począwszy od baszty strażniczej aż do grodu warownego.
Bóg chciał, żeby czcić Go tylko w jednym miejscu, ale Żydzi nie chcieli się do tego zastosować. Pobudowali sobie różne świątynki, czcili Boga po swojemu.
I nastawiali sobie słupów i posągów Aszery na każdym wyniosłym pagórku i pod każdym zielonym drzewem.
No, czcili też boginię Aszerę.
I spalali tam we wszystkich świątynkach na wyżynach kadzidła, jak ludy, które Pan uprowadził przed nimi do niewoli. Popełniali złe czyny, pobudzając Pana do gniewu.
Także czcząc, wydałoby się, swojego Boga, Boga, który ich wybrał, postępowali według zwyczajów innych narodów.
Czcili też bałwany, o których powiedział im Pan, nie czyńcie tego.
Łamali też drugie przykazanie.
A chociaż Pan ostrzegał Izraela i Judę przez wszystkich swoich proroków, przez wszystkich jasnowidzów, mówiąc: zawróćcie ze swoich błędnych dróg i przestrzegajcie moich przykazań i ustaw zgodnie z całym zakonem, jaki nadałem waszym ojcom i przekazałem wam przez moje sługi proroków, oni jednak nie słuchali i stwardniał ich kark, jak kark ich ojców, którzy nie zaufali Panu Bogu swemu.
Bóg posyłał do swojego narodu wielu proroków, napominał ich, ale naród nie słuchał.
Owszem, wzgardzili jego ustawami i jego przymierzem, jakie zawarł z ich ojcami i przestrogami, jakimi ich ostrzegał, i poszli za marnością i sami stali się marnością, jak ludy okoliczne, o których nakazał im Pan, aby nie postępowali tak, jak one.
W tym, co zapisał Mojżesz, były ostrzeżenia przed takim właśnie postępowaniem, ale naród je zignorował.
Odrzucili wszystkie przykazania Pana Boga swego i sporządzili sobie dwa odlewane cielce, sporządzili sobie posąg Aszery i oddawali pokłon całemu zastępowi niebieskiemu i służyli Baalowi.
Wymyślali sobie Żydzi różne sposoby czczenia różnych bogów, zapożyczali te religie z narodów, które ich otaczały i które Bóg wytępił, kiedy dawał im ziemię obiecaną.
Oddawali też na spalenie swoich synów i swoje córki i uprawiali czarodziejstwo i wróżbiarstwo i całkowicie się zaprzedali, czyniąc to, co złe w oczach Pana i pobudzając go do gniewu.
Składali ofiary z ludzi i uprawiali czarnoksięstwo.
Oburzył się więc Pan bardzo na Izraela i odrzucił ich sprzed swego oblicza, tak iż pozostało tylko samo plemię judzkie.
Izrael został wysiedlony, ale Juda jeszcze pozostała na swoim miejscu.
Ale i Judejczycy nie przestrzegali przykazań Pana Boga swego, a poszli za zwyczajami Izraela, jakie ten wprowadził. To też Pan wzgardził całym rodem Izraela i upokorzył ich, i wydał ich w moc grabieżców, odrzuciwszy ich całkiem od siebie.
Wysiedlenie Izraela nastąpiło też właśnie dlatego, aby nie dawał przykładu Judzie, bo ten zły przykład był zaraźliwy.
Gdy bowiem Izrael oderwał się od domu Dawidowego i obwołali królem Jeroboama, syna Nebata, tenże Jeroboam popchnął Izraela do odstępstwa od Pana i wciągnął go w wielki grzech. Chodzili tedy synowie izraelscy we wszystkich grzechach Jeroboama, które ten popełniał, nie odstąpili od nich, aż Pan usunął Izraela sprzed swego oblicza, jak zapowiedział przez wszystkie swoje sługi proroków. I został Izrael uprowadzony do niewoli ze swojej ziemi do Asyrii, aż po dzień dzisiejszy.
Już kiedy tworzyło się Królestwo Izraela, Jeroboam wprowadził odstępczy kult i wszyscy królowie, którzy nastąpili po nim, trwali przy nim i naród też uczestniczył chętnie w tym kulcie, dlatego poniósł za to karę, jaką było uprowadzenie w głąb Imperium Asyryjskiego.
Gdy kiedyś Pan Gdy kiedyś Pan powróci znów, powróci znów, gdy kiedyś Pan powróci znów, i my też tam będziemy, gdy kiedyś Pan powróci znów. Gdy święci swój gdy święci swój opuszczą grób, opuszczą grób, gdy święci swój opuszczą grób, i my też tam będziemy, gdy święci swój opuszczą grób. Gdy Boga tron gdy Boga tron otoczą w krąg, otoczą w krąg, gdy Boga tron otoczą w krąg, i my też tam będziemy, gdy Boga tron otoczą w krąg. Gdy księgę swą gdy księgę swą otworzy Bóg, otworzy Bóg, gdy księgę swą otworzy Bóg, i my też tam będziemy, gdy księgę swą otworzy Bóg. Gdy Po imieniu, Po imieniu wezwie Pan, wezwie Pan, gdy po imieniu wezwie Pan. I my też tam będziemy, gdy po imieniu wezwie Pan. Gdy ucztę nam gdy ucztę nam zgotuje Bóg, zgotuje Bóg, gdy ucztę nam zgotuje Bóg. I my też tam będziemy, gdy ucztę nam zgotuje Bóg. Gdy zabrzmi pieśń, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja, Alleluja, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja. I my też tam będziemy, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja. I my też tam będziemy, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja.